Tego prawdziwka, co gotuję, tego prawdziwka, co gotuję, on pójdzie do tego słoika. Zaraz go będę wkładał. O. Całego. Całego wkładam. Zalewę octową. Zaraz podgotuję, bo ostygła. Zaleję tego prawdziwka, co tutaj jest, całego. Całego go zaleję. I on tu będzie siedział, marynował się. Całego, to nie ma przeprężenia. Teraz zalewa się zagotuje i zaleję, i zakręcę i wszystko. Prawdziwek już ugotowany. Uff. To ja muszę przyszykować zalewę, żeby i zakręcić i wszystko. To jest tak, tak się nazywa pasteryzowanie. Jechał chłop z wesela, kapela mu grała, czopkę miał na gaba, na bakier fujara mu stała. Jeszcze mam dwadzieścia minut do pracy. Na drugą zmianę. No, raz się chodzi na pierwszą, raz się chodzi na drugą. Jeszcze może przed pracą bym zjadł rybkę wędzoną, bo mam. Po co ona tyle będzie leżała w chłodziarce? Jeszcze się wyrobię. Tamto co jadłem, to jadłem śniadanie. Podłogę sobie umyłem, już czysta. Zaraz się będzie gotowało. Zaraz jeszcze spróbuję. Woda na grzyba była osolona. Przyprawy lekko tak samo. Tu jest marchewka, pietruszka. Ziele angielskie, liść laurowy w tej zalewie. Powinno tej zalewy starczyć.
Myślę, że starczy. Bo prawdziwy jest aż dotąd. No to tyle to powinno starczyć. Nie mam innego słoika, bo szkoda mi tego wielkiego brać słoika, bo co mi to to? To wielkie to jest na grzyby. Już się tylko mi trzy zostały, a miałem sześć czy osiem. Już zaczyna wrzeć, zaraz zaleję. No już się gotuje. Pięknie już gaz wyłączam. Zalewam. O, widzicie, akurat starczyło. Teraz biorę, zakręcam i przekręcam do góry nogami. Tak nazywa się pasteryzowanie. Zdrówka życzę. Właśnie tak wygląda pasteryzowanie. A moja glaca <laughs> jest teraz czyściutko, elegancko, zadbałem się o siebie. Zdrowia wszystkim życzę.